Witam. Dzisiaj będzie taki krótki film z mojego małego eksperymentu. Mianowicie niedawno na moim kanale pokazywałem kosę Fuxtec czterosuwową i na filmie podczas testów okazało się, że ona ma spore drgania. Ogólnie fajna kosa, podoba mi się praca silnika i tak dalej, ale jednak były dosyć duże drgania, czego oczywiście nie lubię. I postanowiłem, że spróbuję w jakiś sposób te drgania zmniejszyć, bo oczywiście całkowicie zlikwidować się nie da, ale zmniejszyć do takiej rozsądnej wielkości. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to żeby może gaźnik wyregulować, bo uważam, że w tej kosie jest ten gaźnik trochę za bogato ustawiony. Będę chciał to wyregulować na pewno, ale zanim to zrobię, bo jeszcze tego nie zrobiłem, zanim to zrobię, to najpierw wymieniłem cały wał, dlatego że oryginalnie to nie jest w tej chwili kosa Fuxtec. Od niej jest tylko w tej chwili tutaj silnik i ta rączka, a reszta jest tutaj. Odjąłem całą rurę, wał i całą resztę, dlatego że ta rura jest dzielona. Wał jest dzielony w kosie Fuxtec, oryginalnie był dzielony, a ja tego nie lubię i uważam, że właśnie to może powodować jakieś problemy, to może powodować luzy, drgania i tak dalej. Ogólnie staram się takich kos unikać z dzielonym wałem i prawdę mówiąc, to jest właśnie pierwsza moja kosa, którą kupiłem z dzielonym wałem. Tylko dlatego ją kupiłem, że po prostu chciałem tego Fuxteca zobaczyć, jak pracuje, silnik czterosuwowy, a że nie był dostępny z wałem niedzielonym, więc musiałem kupić taki, jaki był. I powiem Wam, że mam mocne podejrzenie, że to właśnie to dzielenie wału mogło mieć jakiś wpływ na drgania. Jeszcze nie wiem, zobaczę zaraz. Dlatego, że wymieniłem właśnie całą rurę, w sumie wszystko oprócz silnika. Sprzęgło też jest od Demona, od kosy Demon. Wykręciłem tylko 4 śruby, bo wszystko pasowało. Tutaj 4 śruby, żeby silnik odkręcić. Tutaj mam oryginalny silnik Demona, właśnie który był z tą rurą. 4 śrubki wystarczy odkręcić i tutaj przy rączce też jedną śrubkę, zdjąć rączkę i to wszystko. Nawet kierownica została od Demona, bo tutaj mi się podoba bardziej kształt kierownicy. Ona jest trochę wyższa i lepiej ukształtowana moim zdaniem, więc na pewno będzie mi się nią lepiej kosiło niż oryginalną. Ale chodzi o to właśnie, żeby zobaczyć, czy ta moja nienawiść do, no może nienawiść to duże słowo, ale Niechęć, nieufność do dzielonych wałów, czy ma jakieś swoje podstawy i czy sama zmiana rury na niedzieloną pomoże w likwidacji drgań. Więc teraz już jest wszystko poskręcane, tak jak mówiłem, 5 śrub i to wszystko. Tutaj żadnej wielkiej roboty nie było. I zaraz pokoszę nią trochę, zobaczę, czy kosi lepiej niż wcześniej. Trochę żałuję, że dzisiaj nie pokosiłem tą kosą na oryginalnym wale, bo miałbym takie świeże wrażenia, ale kosiłem ją powiedzmy 2 czy 3 dni temu, także myślę, że jeszcze w miarę pamiętam. I dzisiaj zobaczę, czy w tej chwili jest lepiej, czy nie. A później jeszcze za chwilę pokażę Wam taką drobną regulację, jeszcze przeprowadzę na samym silniku na regulację gaźnika. Bo uważam właśnie, że tutaj gaźnik też chodzi troszkę na zbyt bogatej mieszance, trochę tak za ciężko pracuje moim zdaniem. Ale to się okaże, podregulujemy trochę i zobaczymy, czy to coś pomoże. Na razie zobaczmy, jak się kosi na tej rurze i czy drgania rzeczywiście chociaż trochę będą mniejsze. A więc jestem już po koszeniu tą kosą kombinowaną, czyli silnik od Fuxteca, od kosy Fuxtec czterosuwowy, ale wał od Demona, nie od turbo zwykłego, ale one chyba mają takie same wały, tak samo wyglądają, ale to nie jest ważne. I jakie mam wrażenia teraz? Powiem Wam, że okazuje się, że miałem rację, nienawidząc tych wałów dzielonych. Nadal uważam, że to jest zło wcielone. Ja bym go, jeśli ktoś potrzebuje, no to może potrzebuje, no nie wiem. Ale jeśli nie potrzebuje takiego dzielenia, bo nie przewozi kosy w samochodzie, albo może przewieźć kosę po prostu nie rozkładając, wtedy polecam nie brać wałów dzielonych. Mówię Wam, w tej chwili ten silnik na tej kosie sprawuje się po prostu miodzio. Normalnie kosi tak jak wszystkie dobre kosy. Tutaj już nie ma żadnej różnicy. Myślałem wcześniej, owszem, że ten wał powoduje głównie drgania, ale spodziewałem się, że silnik też coś tam się dokłada. Natomiast tutaj się okazuje, że absolutnie nic. Silniczek cyka elegancko na tym wale, na tej rurze, bez dzielenia. Wszystko śmiga, bardzo przyjemnie się kosi, nawet na maksymalnych obrotach nie ma problemu. Oczywiście jakieś tam wibracje są, ale to są malutkie wibracje, no nie powiem, że przyjemne, tak, ale można nie zwracać uwagi, ta kosa kosi normalnie, tak jak wszystkie, nawet te lepsze markowe kosy. Oczywiście bez amortyzacji, bo tutaj też amortyzacji żadnej rozbudowanej nie ma, ale ona też nie ma żadnych dużych drgań w tej chwili, na tym wale, na tej rurze. A kosiłem dwoma różnymi głowicami na dwóch różnych żyłkach. Teraz mam założoną żyłkę kwadratową 3.0, czyli taką bardzo agresywną, dosyć nieprzyjemną podczas koszenia i naprawdę nic, żadnych problemów, elegancko Drgania są po prostu takie normalne, w miarę przyjemne. Nie widzę problemu, naprawdę nie widzę problemu. Także okazało się, że sam silnik jest jak najbardziej ok, tylko ten, no przypuszczam, że wał, no nie mogę powiedzieć, że na pewno, no bo nie wiem, tam może coś innego się dzieje, ale no, co może tam się dziać? Bo to jest nowa kosa, tak? A czy mówię o tym wale w sumie. Wale o tej rurze, to jest wszystko nowe, nic nie wyrobione, także tutaj nic się nie powinno dziać. Taka jedyna chyba różnica największa to jest właśnie to, że tu jest dzielenie, a tutaj nie ma. I w tej chwili na tej rurze niedzielonej jest elegancko. Także pod tym względem nie wiem, co można powiedzieć tak naprawdę, co można doradzić. Jeśli ktoś ma taką kosę Fuxteca, to polecam, szczerze polecam spróbować jakiś inną rurę niedzieloną wziąć od jakiejś innej kosy, nie wiem, kupić, pożyczyć, może używaną, może ktoś ma starą kosę. W każdym razie warto sprawdzić i zobaczyć, bo jestem przekonany, że tutaj w tej kosie problem stanowi właśnie łączenie wału. Jeśli ogląda ten film ktoś, nie wiem, z Fuxteca, to panowie, zmieńcie ten wał. Naprawdę całkiem inna rozmowa wtedy jest. Zrobicie tylko dobrze. I sobie, i użytkownikom. Także generalnie silnik bardzo mi się podoba, mocny, fajnie pracuje, elegancko. Jeszcze wcześniej mówiłem, że pokażę Wam też regulację tego silnika, a czy chodzi o regulację gaźnika, ale powiem Wam tutaj, że coś takiego. Trochę Wam pokażę, ale nie do końca, dlatego że okazało się, że regulacja tutaj jest na tyle, może nie skomplikowana, ale tak trudno to wszystko wyczuć, że po prostu nie chcę pokazywać, jak to regulować, dlatego że boję się, że ktoś może nieznający się, może próbować wyregulować, biorąc przykład ze mnie i zrobić jakąś głupotę, bo tutaj regulacja jest naprawdę ciężka. Zaraz Wam dokładniej pokażę, o co chodzi, ale samej regulacji Wam nie pokażę, bo mówię, nie chcę namawiać do regulacji kogoś, kto by się nie znał i mógłby głupotę zrobić. A powiem Wam coś takiego, że sam też zrobiłem głupotę podczas tej regulacji. Zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Teraz Wam pokażę, na czym polega problem, znaczy problem jak problem, utrudnienie w gaźnikach właśnie Fuxteca w regulacji. Tutaj dla przykładu wziąłem też gaźnik od Demona, znaczy no całą jednostkę Demona wziąłem i mam też gaźnik taki zwykły od pilarki, ale takie gaźniki spotyka się też w kosach, tego typu gaźniki, tylko w tych takich lepszych, droższych, mocniejszych. Ten gaźnik jest całkowicie innej budowy, jak widać on ma tutaj przepustnicę, podczas gdy te gaźniki tam w środku, nie wiem jaka to jest fachowa nazwa, ale one tam mają takie tulejki.
Wydrążone w środku. O, teraz ta tulejka jak się obraca, to się pokazuje wydrążenie i się robi przepływ powietrza. Tam w środku widzicie iglicę. W każdym razie to jest inna budowa. Tutaj w każdym z tych gaźników jest do regulacji śruba oporowa, taka, która po prostu w tym jest tutaj, w tym gaźniku jest tutaj, ona nie wpływa na mieszankę, ona tylko reguluje obroty minimalne, czyli tak jakby blokuje ruch tego cięgna gazu. W tym gaźniku też jest oczywiście, jest tutaj, to jest taka podstawowa regulacja, najłatwiejsza, ale tutaj nie regulujemy w ogóle mieszanki paliwo-powietrze. Natomiast w tych gaźnikach takich jak w pilarkach, tutaj mamy do regulacji mieszanki dwie śruby L i H. Tutaj nawet jest podpisane, o, w tą stronę powinien być ten gaźnik, jest z lewej strony L, z prawej H. Nimi regulujemy mieszankę na niskich i wysokich obrotach. Natomiast w Demonie, w tym innym gaźniku, mamy też dwie śruby do regulacji, ale tak naprawdę no można powiedzieć niemalże jedną, dlatego że tutaj jest taka ogólna śruba regulująca mieszankę. Jeśli chcemy wyregulować w Demonie, to tą śrubą regulujemy, bo ona przepływ paliwa reguluje. Ale jeśli ktoś już tak bardzo chce, nie polecam, ale jeśli ktoś chce, to tutaj od góry, zaraz może złapię, tutaj pod tym korkiem plastikowym jest możliwość wyregulowania iglicy. Tam w środku, o teraz trochę widać, jest taka mała śrubka. Bardzo cienkim śrubokrętem tam można pokręcić. Tym się reguluje iglicę. Ale to w ostateczności radzę tego nie ruszać, nie ma co kombinować z iglicą. Natomiast jaki jest problem z tym gaźnikiem od Fuxteca? Ano taki, że ja tutaj żadnej regulacji poza, żadnej regulacji mieszanki poza iglicą nie widzę. Nie ma tej śruby, tak jak w Demonie tutaj, która reguluje przepływ paliwa. Ja nic takiego nie widzę, więc zostaje tylko do regulacji tylko iglica. A zabawa z iglicą, no to jest taka troszkę ryzykowna. Tym bardziej, że zobaczcie, tutaj w środku widać teraz, tam nie ma takiego zwykłego nacięcia na śrubokręt płaski, tylko jest tutaj specjalny śrubokręt taki, no tak jak widzicie, taka dziurka tylko i trzeba sobie zakupić specjalny śrubokręt, żeby w ogóle można było to wyregulować. Ja sobie taki zakupiłem, to jest właśnie on. Zaraz może zmienię na inny obiektyw. Teraz mam obiektyw makro i zobaczcie, Tak wygląda właśnie ten nietypowy śrubokręt. Taki bolec w otworze. A problem z regulacją tutaj jest taki, że jest właśnie tylko ta regulacja iglicy, do tego ten śrubokręt. Ja sam, jak go pierwszy raz tutaj chciałem wyregulować tą iglicę, włożyłem śrubokręt i pokręcałem, czekając, aż mi on, nie wiem, wskoczy głębiej, aż załapie, po prostu aż poczuję, że już reguluje, że już mogę kręcić i regulować. No i tak sobie pokręcałem, pokręcałem, nie mogłem wyczuć tego miejsca, żeby ten śrubokręt złapał. I się okazało, że ja cały czas pokręcałem tamtą śrubą, cały czas regulowałem iglicę, zmieniałem jej nastawy. I wyszło na to, że tak ją przekręciłem, że silnik w ogóle już nie chciał odpalić, ani na ssaniu, ani bez ssania. Po prostu w takie miejsce tą iglicę przekręciłem, że no w ogóle nie wiedziałem, gdzie jestem, tak? Nie wiedziałem, co robić i <laughs> dlatego właśnie nie chcę tutaj nikomu pokazywać, jak to regulować, żeby ktoś, kto się nie zna, nie zrobił właśnie takiego błędu i nie trafił podczas regulacji w miejsce, z którego nie będzie mógł wrócić i wtedy silnik mu w ogóle nie odpali, nie będzie mógł nic zrobić i będzie miał problem. Jak ja sobie poradziłem, jak z tego wyszłem? No, udało mi się znaleźć takie miejsce, pokręcając znowu tak powoli śrubokrętem, udało mi się znaleźć takie miejsce, gdzie przy pełnym wciśnięciu gazu silnik odpalił, ale jak tylko troszkę gazu popuściłem, od razu silnik gasł. I jak już miałem takie miejsce, no to odpalałem sobie go, ten silnik na pełnym wciśnięciu gazu, trzymałem na pełnym i pokręciłem trochę w jedną stronę, zobaczyłem, jaka jest reakcja, czy jak puszczę gaz, to nadal silnik zgaśnie. Pokręciłem w drugą stronę i okazało się, że jak troszkę popuściłem gaz, to silnik tak jakby zgasł, ale później niż wcześniej. Bo wcześniej gaz od razu, jak tylko puściłem, to od razu silnik zgasł. Ale jak kręciłem właśnie w lewo, to się okazało, że silnik za każdym przekręceniem trochę bardziej w lewo, tak jakby gaz trochę później, mogłem więcej gazu ująć. No i pokręcałem tak do momentu, aż właśnie mogłem całkowicie gaz puścić i silnik nie zgasł. I to był może, to oczywiście nie jest najlepsze ustawienie, ale to już było ustawienie, które mnie cieszyło, bo już wiedziałem, gdzie jestem, tak? I wtedy właśnie sobie tak troszkę wyregulowałem. No i na tym swoim ustawieniu tak pokosiłem chwilę, zobaczyłem, że mieszanka jest jednak trochę za uboga, bo silnik trochę miał problemy z utrzymaniem niskich obrotów. Poza tym wykręciłem świecę i się okazało, że jest jasna, czyli trzeba było coś jeszcze wzbogacić mieszankę, więc znowu pokręciłem bardziej w lewo tutaj, odrobinę oczywiście. Dosłownie o 1/8 takie małe zmiany robiłem.
I doszłem do momentu, kiedy właśnie silnik już ładnie utrzymywał te niskie obroty też i świeca jest właśnie odpowiednia, ani za ciemna, ani za jasna. Oczywiście po dłuższym koszeniu, to nie jest tak, że moment i już widać, trzeba trochę dłużej pokosić, ale reakcja jest już odpowiednia, silnik pracuje tak jak trzeba. A więc jeśli chodzi o tą kosę Fuxteca, no to regulacja jest tylko iglicą, więc troszkę taka ryzykowna. Nie radziłbym się bawić tym komuś, kto się nie zna, chyba że no bardzo potrzeba, tak? Ale jeśli kosa chodzi, to może lepiej tego nie ruszać, bo można sobie kłopotów narobić tylko. A poza tym okazało się, że ta kosa Fuxteca, silnik bardzo mi się podoba, elegancko, fajnie chodzi, ja go lubię, ale wał dzielony, tragedia, tragedia. Ja na pewno nie będę pracował z tamtym wałem. Znaczy nie jest tak, że się nie da. Ja bym nim pracował, zwłaszcza na nożach takich stalowych, wtedy jest jeszcze ok, drgania nie są duże, ale teraz jak już wiem, że wystarczy zmienić po prostu sztycę, zmienić na niedzieloną, no to nie ma sensu tamtym pracować. Będę pracował po prostu na wale od innej kosy, na sztycy od innej kosy i wtedy nawet na żyłce, na wszystkim jest elegancko, fajnie się pracuje, także naprawdę nie ma sensu, po prostu będę sobie używał tego silnika razem, chyba nawet zostawię tutaj tak jak jest, na tym od Demona, na tej rurze, a w razie, nie wiem, jak mi się popsuje ten silnik albo coś, to sobie będę miał zapasowy silnik Demona i w razie czego to sobie będę mógł zmienić na tamten, będę miał taki silnik w zapasie, bo tamta rura, ja ją zostawiam, nie będę jej używał. Także tyle, co Wam się chciałem pokazać. Dzięki za obejrzenie, zapraszam na inne filmy. Do zobaczenia.